Dobra, teraz żryj to, macko. Jest, masz szybciorem. Chyba nie potrzebuję tego rozwalić nawet, bo jakby się dało, jakby się dobrze czas wymierzyło, to da się tego uniknąć. Ale ja wolę tradycyjne metody. Co tam będę wymazał? Jestem prosty człowiek. Po co kombinować? Najpierw rozpierdolić wszystko, co jest po drodze. O, dzieciak. O Jezu, jak się skrada do mnie. Ej, chciał się na mnie skoczyć. No, chodź. Chodź, chodź, chodź. Przywitaj się z papciem. Przywitaj się. Ło, nie, ale swojego kolegę to zostaw. Zostaw dla siebie. Później go przedstawisz. Jezu, ale się, ci się przyspieszyli. Dobra, bez nogi to już nie będzie taki odważny. No, zginąłeś? Żyjesz czy nie? Weź mi powiedz. O, teraz nie żyjesz. Zostawiłeś naboje. Jestem na. Czy mi się wydaje, że to przeciwniku będzie nieskończona ilość? Chciałem się jeszcze pobawić z nabojami. No to mam takie wrażenie, że jednak będzie nieskończona ilość. Może nie. Rany, dawno nie grałem, dobra. Ryzyk fizyk, nie? O, apteczka. Hmm, może jeśli, jeśli będę taki miły, to yy, zrobię dla, dla was taką pokazówkę reszty broni w Dead Space'ie. Yy, część z was, yy, którzy oglądają... Hmm, nie, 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 nie będziesz, nie będę zaskakiwał pana Isaaca nadaremno. Część z was, którzy oglądają Dead Space'a, raczej pewno nie widziała gry i, i zastanawia się, jakie możliwości mam inne broni, których nawet nie używałem podczas tego przejścia. Jest trochę szkoda, bo na przykład z porwaczem można się było pobawić czasami, ale nie mógłbym się wypaść tak na mak. Chociaż, wiecie co? Ale nie, nie da rady, za późno trochę. Mogłem zmienić wcześniej. Coś z lewej. O nie! Pan szybki! Panie szybki, już pan nogi nie ma. O, już pan nie żyje. Szybko się poddałeś. Jak śmiesz tak się szybko poddawać? Mogłem to wcześniej trochę zrobić. E, sobie kupić jakąś broń. Mogę zrobić tak, tak że na sam koniec tej... O, jak się skradł fajnie. Skradały. Eee, Dembalak mnie nie zauważy, idę powoli. O kurwa, zauważył mnie. <laughs> Pod koniec całej tej serii mogę zrobić jeden film specjalny, jeśli tak koniecznie będziecie nalegać, w którym pokażę inne bronie, jak działają, czyli strzał podstawowy kilka razy, alternatywny i tak z większością broni. Ciekawa muzyczka się zaczęła. Dzieje się coś wielkiego. Jeśli widzisz, znaczek się przesuwa, wiedz, że coś się dzieje. W samym miejscu. Wskakuj na platformę. Teraz gdzie? Tu do środka, tak? Wow. Uuu, jaka... I stała się jasność. Wow. Fajnie.
Thank you, Isaac. I always believed in you.
O, jak się tu znalazłaś?
I knew you'd return to me. We are whole again, Isaac.
E, e, e. Holigan, holigan.
We are whole.
Hol to ci mogę załadować. Jakbyś ładnie poprosiła. Fajnie. Laska się pojawiła, zniknęła. Świetnie. Takie moje szczęście. Ewakuacja, czyli co, spierdzielamy. O, niestety.
Decontamination cycle activated.
Ech. No i prysznic. Po tym wszystkim to się aż człowiek może spocić z nerwów.
Isaac. Isaac. You really didn't think I was just gonna walk away, did you?
No właśnie, zastanawiam się, gdzie twoja nędzna dupa się podziała.
I can't do that.
Ty suko jedna.
The marker's coming with me.
Ale masz szczęście, że cię nie mogę zabić stąd.
It's a shame. I was starting to like you. Even if you are insane. What, you don't believe me? Take a look at yourself. Better yet, take a look at the video from Nicole. And this time, watch it right to the end.
No, biedny Isaac, jakby się nie zdążył zorientować pewnej rzeczy.
Isaac, it's me. I wish I could talk to you.
Kurde, dlaczego to tak daleko jest?
I'm sorry. I'm sorry about everything.
O, dobrze.
I wish I could just talk to someone. It's all falling apart here. I can't believe what's happening. It's strange. Such a little thing. In the end, it all comes down to this one little thing.
I didn't want it to end like this. I really wanted to see you again. Just once. I loved you. I always loved you.
A teraz czas na szprycę! Ech, gdzie mój narkotyk jest? E, muszę... Dragi... O, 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 odlot. O. O, jaki haj. O. O, żałuję, Isaac, że, nie, że mnie sobie nie wziąłeś.
See?
<laughs>
You're insane. Just like Kyne, just like the captain.
No właśnie.
Nicole has been dead this whole time.
Hmm.
Whatever you were seeing was caused by that. You are its pawn.
Powiedziałbym coś, ale
But don't worry.
później. <laughs>
It will be in good hands now. Far away from this damn place.
Wiesz, co się stanie, jak ciebie dopadnę?
Goodbye, Isaac.
Przeworcuję ci dziurę na drugą stronę. Cel dodano. Czyli naokoło muszę iść, tak? Właśnie zastanawiam się zawsze, jakim cudem on nigdy tego nie oglądał, ale... Hmm. Bo to, to tak jakby mieć film, a nie, nie obejrzeć do końca, nie? Jakie takie filmy były fajne, co końcówka była taka intrygująca. No nie wiem, albo gry na przykład, no przejść grę, przejść Dead Space'a do dwunastego rozdziału i nie przejść dwunastego, nie? To to samo, <laughs> takie porównanie. Yy, mi się wydaje, że on po prostu jakieś traumatyczne przeżycia spowodowały to, że nie oglądam tego do końca. Może, nie wiem, za bardzo, za bardzo stęsknił za nim, a może to było oddziaływanie tego znaku, który tak namieszał mu w głowie, że rzeczywiście oszalał. No maksa. Może ten znak jakoś nim kierował, że żeby nie ten... Jezu, jakie ile wyposażenia. Na wojnę mnie szykują normalnie. Normalnie pierwsza wojna Dead Space'owa. Teczka. A, przeładuję wszystko. No i mam maksa. <laughs> Nie mogę już nic wziąć. O nie, mogę. Jak wyrzucę to gówno. Gdzie to jest? Upuść i upuść. Biorę to.
Całkiem możliwe, że znak, znak mu tak namieszał we łbie. Że mu się całkowicie popierdoliło. Ej, zaraz. Zabiłem ty. Uuu, jakie magicz... magiczne pojawienie się ciała znowu. Odstrzeliły mi wszystkie członki. Oni się znowu pojawili. O! I to jest sam koniec. O, panie i panowie, to jest ostatni boss. <laughs> Ha, ciekawe. Zdążę się wyposażyć jeszcze. Co my tu mamy? Duże zestawy. O Jezu, ile tego mam. Znowu za dużo zestawów stazy. Starczy. A żebym się poczuł pewniej, to sobie wezmę apteczki. Jeszcze jedną dużą. Uuu, chyba raczej nie przegram. Jeszcze dwa węzły mam, coś wykorzystam. Póki jeszcze mogę. Co to jeszcze? Piła plazmowa? Co mam? Szybkość? Co to jest szybkość? Szybkość strzelania czy przy... Nie, strzelania. Dobra, biorę. Zapis ostatni przed końcem. Honorowy taki sobie zrobię. Żebym mógł pokazać, jaki jestem wykozaczony. Że przeszedłem grę na hardzie. Wow. Zresztą marne to osiągnięcie, bo przejście na insane, czy coś, coś takiego, insane to się ten najwyższy poziom nazywa. Wariactwo, szaleństwo. To jest dopiero osiągnięcie, tamto, tamto dopiero się trzeba natrudzić. Na takie coś to py, pikuś. Szczególnie dla tych osób, co przeszli grę już kilka razy. Czyli tędy, tak? Tak. Na prom chcę go załadować. Nie pozwolę ci! O nie! Szmato jedna suko. Uuu, trochę zatrzęsło. Ja Isaac coś, żeś dzisiaj wypił. A teraz patrzcie. O tak! Zostałaś zauniona, suko. Fatality! Ło! Rozsmarowała ją. Po całym dywanie. Podłodze. Pokładzie. Tarasie. Teraz w dosyć yy, niemiły sposób zostaliśmy odgrodzeni. I teraz sobie taki mały kwadraciku będziemy walczyć z bossem. Który jest mm, tym